Wszystkim serdecznie za, za udział w turnieju w mistrzostwach tym
O, co tam?
Parku.
mistrzostwach Tymbarku. Puchar Wójta.
Puchar, puchar wójta.
Puchar, Puchar Wójta. Wyjątkowy turniej, wyjątkowa pogoda, także dzięki przede wszystkim za wytrwałość, za to, że udało się nam dotrwać do końca, rozegrać pomimo tych warunków wszystkie spotkania.
Wyjątkowe wyniki.
W turnieju wzięło udział dwadzieścia dwie osoby, osiem osób w turnieju juniorów i czternaście osób w turnieju Open. Chcielibyśmy nagrodzić pierwszą czwórkę juniorów najpierw.
Myślałem.
Czwarte miejsce w turnieju juniorów zdobyła Lila Żaba. Brawa.
Lila pojechała.
Lila już pojechała, także nie ma jej z nami.
Puchary teraz, nie?
I teraz pierwsza trójka. Trzecie miejsce Maciej Duda.
Nowicjusz. No.
Tak, pierwszy turniej Maćka, od razu medal, brawo.
Proszę.
Drugie miejsce Marek Przekłosa.
Artem to. Jemu to należało ten
Gratuluję.
I pierwsze miejsce Wojtek Smoleń. Brawo.
Ja, go, ja mu oferowałem.
Gratuluję.
Ja mówię, żebym przegrał, go nauczył.
Teraz prosimy pierwszą trójkę juniorów do zdjęcia pamiątkowego.